Witajcie! Przedstawię Wam listę 10 najlepszych koreańskich programów rozrywkowych na platformie Netflix. Miejsce 10. Syrena. Kobiece drużyny podzielone według zawodów, jakie wykonują, muszą przetrwać na wyspie. Dobrze wyszkolone policjantki, strażaczki, ochroniarki, żołnierki, sportsmenki i kaskaderki chcą udowodnić, że ich zawód jest najlepszy. Wzajemna eliminacja, trudne zawody sportowe i ograniczone jedzenie nie ułatwia zadania. Każda z drużyn ma za zadanie bronić swojej bazy i zdobyć flagę przeciwniczek. Program ma jeden sezon podzielony na 10 odcinków. Miejsce dziewiąte. Twogether. Aktorzy Jasper Liu, pochodzący z Tajwanu, i Koreańczyk Lee Seung-gi podróżują po różnych krajach Azji. Wykonywanie zadań, zwiedzanie pięknych miejsc oraz poznawanie różnych kultur to tło do rodzącej się przyjaźni mężczyzn. Ośmioodcinkowy program jest pełen humoru i wspaniałych widoków. W każdym z nich spotykają także swoich oddanych fanów. Miejsce ósme. New World. Szóstka celebrytów przebywających na wyspie musi posługiwać się sprytem i strategią, aby zdobyć jak najwięcej wirtualnej waluty. Zmierzą się z nieoczekiwanymi sytuacjami, misjami, podstępami i zwrotami akcji. Posuną się do sabotażu, aby zdobyć to, co chcą. Program ma 8 odcinków. Miejsce siódme. Badacze tajemnic. Szóstka celebrytów ma na rozwiązanie zagadek 6 godzin. Program utrzymany jest w konwencji Escape Room. Kluczem do rozwiązania tajemnic i pokonanie wroga jest współpraca i znajdowanie poszlak. Ciekawe scenografie, zagadki i walka z czasem. Program składa się z 6 odcinków, więc dla osób nie lubiących długo ciągnących się programów będzie to na pewno plusem. Miejsce szóste. Kulinarna walka klas. 12-odcinkowy program kulinarny. Przedstawia on walkę 80 tak zwanych czarnych łyżek. Kucharze ci prowadzą swoje restauracje, są youtuberami kulinarnymi lub szefami kuchni. Drogą eliminacji pozostanie 20 osób. Wygrani zmierzą się z białymi łyżkami, kucharzami, którzy są uznawani w Korei za wybitnych szefów kuchni z wieloma nagrodami. Są w tych kręgach kulinarnych postrzegani jako elita. Świetny program nie tylko dla koneserów dań azjatyckich. Miejsce piąte. Busted. Program detektywistyczny z 7 celebrytami w roli głównej. W każdym z odcinków drużyna musi współpracować, aby rozwikłać zagadki, łamać szyfry i łapać sprawców przestępstw. Duża dawka śmiechu, zabawne sytuacje i świetna obsada. Na 3 sezony składają się kolejno 10, 10 i 8 odcinków. Miejsce czwarte. Zombievers. Celebryci próbują przetrwać w świecie opanowanym przez zombie. Muszą zmierzyć się z zadaniami, które pomogą im wydostać się z niebezpiecznego miejsca. Osoby, które wpadną w pułapkę i dadzą się złapać przez zarażonych, są eliminowane i nie biorą udziału w grze. Ciekawe podejście do tematu zombie i próby przetrwania w świecie postapo. Skomplikowane zadania oraz zabawne sytuacje dodają uroku całemu programowi. Na chwilę obecną są 2 sezony.
Ośmio- i siedmioodcinkowe. Miejsce trzecie. Diabelski plan. 12 uczestników zawalczy w siedmiodniowym starciu. Dwa razy dziennie będą mieli okazję zmierzyć się w rozgrywkach, które wyłonią najlepszego gracza. W jednych muszą współpracować, aby zebrać wspólną pulę. W drugich natomiast walczą przeciwko sobie, co oznaczać będzie eliminację najsłabszych. Aby wygrać, trzeba będzie wykazać się logiką, żelaznymi nerwami i dobrą strategią. Utworzenie sojuszu lub czyjaś zdrada może przechylić szalę zwycięstwa lub porażki. Całość zamyka się w 12 odcinkach. Miejsce drugie. Piekło singli. Program randkowy. Atrakcyjni młodzi single przebywają na piekielnej wyspie, gdzie panują spartańskie warunki. Sposobem, aby się z niej wydostać, jest dobranie się w pary. Ci, którym się to uda, przenoszą się na noc do hotelu w raju, gdzie czekają ich wygody, pyszny posiłek oraz różne atrakcje. Jednak, aby się móc tam wybrać ze swoim wybrańcem, trzeba pokonać rywali nie tylko w konkurencjach sportowych, ale też w walce o serce tej jedynej osoby. Program doczekał się 4 sezonów. Odpowiednio 8, 10, 11 i 12 odcinków. Planowany jest sezon piąty. Miejsce pierwsze. Silni i sprawni. Starcie 100. Program sprawnościowy, w którym setka doskonale wysportowanych zawodników i zawodniczek rywalizuje o wygraną i uznaniem, iż posiada najlepiej wysportowaną sylwetkę. W zawodach zmierzą się zarówno znani sportowcy, olimpijczycy, zawodnicy różnych sztuk walk, strongmeni, kulturyści, wojskowi, strażacy, ale także sportowcy z zamiłowania i youtuberzy. Program składa się z dwóch dziewięcioodcinkowych sezonów. W 2025 roku prawdopodobnie ukaże się sezon trzeci. Dzięki za obejrzenie mojego rankingu.